Dzisiaj mamy czwartek, jedenastego grudnia, drugi tydzień Adwentu. Dzisiaj będziemy rozważać Ewangelię według świętego Mateusza, rozdział jedenasty. Co, Wiktorze, cię poruszyło w tej Ewangelii?
Ja to jestem zachwycony w ogóle postawą Jana Chrzciciela, co już tutaj się dzieliłem w tych rozważaniach, że niesamowity wzór pokory i takiego, taki dobry wzór ewangelizatora. Tutaj o nim jest właśnie, Jezus mówi, że nie powstał jeszcze większy niż Jan Chrzciciel, ale najmniejszy w Królestwie Niebieskim większy jest niż on. I ja się zastanawiam o tym, jak, jak Jan Chrzciciel nauczał na pustyni, kiedy ludzie do niego przychodzili, kiedy mówił o Panu Jezusie, z jaką pasją on to musiał mówić. Ja kiedyś yy, usłyszałem, nie pamiętam z kim rozmawiałem, ale z kimś rozmawiałem i ktoś się zapytał, co to my w ogóle w tej wspólnocie robimy. I zacząłem opowiadać o kursach ewangelizacji świętego Andrzeja, o całej szkole, całej tej koncepcji. No, że to jest dla mnie temat rzeka, no to się rozgadałem i właśnie ta osoba powiedziała, że ale fajnie się słucha ludzi z pasją, w sensie, że jakby jak coś tak bardzo czujesz, to że od razu się łatwiej o tym mówi, lepiej się o tym, no tak w ogóle jest taki flow, nie? Tak się płynie. I jak sobie wyobrażam, jak Jan Chrzciciel mówił o Jezusie, to to musiało być takie super słuchać tego wszystkiego. No też jak byłem na studiach teraz w, na zjeździe we wrześniu, miałem logikę z takim księdzem profesorem, który mówił o tej logice z taką pasją, ja tam w większości rzeczy nie rozumiałem, nie, co on mówił. Ale jak to mówił, to ja po prostu siedziałem o taki zasłuchany, bo tego się nie dało, wiesz, nie dało się oderwać uszu. I wyobrażam sobie właśnie teraz Jana Chrzciciela, do którego ludzie przychodzą i on mówi i mówi to w taki sposób o tym Panu Jezusie, że w ogóle nie, nie zwraca uwagi na siebie samego, ale mówi z taką pasją, że nie da się uszu odwrócić od tego.
Powiedziałeś tutaj właśnie o pasji. Mnie natomiast poruszył fragment, w którym Jezus mówił o tym, że ludzie gwałtowni zdobywają królestwo. I że taka zachęta dla mnie, żeby z pasją zdobywać królestwo, żeby z taką właśnie determinacją wchodzić i poznawać to królestwo, żeby nie być takim biernym, bezczynnym, że oj, jestem, to jestem, nie ma, to nie ma, tylko żeby naprawdę taki ogień pasji we mnie trwał. I też takie pytanie do, do zastanowienia dla mnie, dla ciebie. Czy, czy ty z pasją zdobywasz królestwo? I czy ty z pasją mówisz o królestwie? Czy jest w tobie taka pasja, że i determinacja, że są jeszcze bracia i siostry, które nie słyszały o Jezusie, które nie słyszały dobrej nowiny? I czy w tobie jest taki żar, że nie możesz usiedzieć na miejscu, dopóki nie przyprowadzisz ich, dopóki nie opowiesz im o królestwie?
No to jest dobre pytanie. Ja pamiętam, kiedy byłem na kursie Paweł, to jest taki właśnie a propos kursów ewangelizacji Szkoły Świętego Andrzeja. Kurs Paweł, kurs yy, o tym, jak ewangelizować, to tam właśnie dużo mówiliśmy o tym, że potrzebna jest taka gorliwość, taka właśnie determinacja, nie, do głoszenia. I dla mnie to było trochę takie dziwne, w sensie, bo mieliśmy takie scenki, takie ćwiczenia jakby, nie? Że w parach albo w trzy osoby ewangelizowaliśmy się nawzajem. I pamiętam, to były takie dwie siostry bliźniaczki, które były postawione właśnie jako ewangelizatorki, miały jednego z chłopaków zewangelizować, którzy tam byli. I on jakby był podstawiony tak, że miał odmawiać jak najbardziej się dało, nie?
Mhm.
A one po prostu tak cały czas szukały dojścia z jednej, z drugiej, z trzeciej strony, żeby tylko tą dobrą nowinę o Panu Jezusie powiedzieć. No i wtedy to było dla mnie trochę dziwne, nie rozumiałem tego. Teraz jak najbardziej to rozumiem, że starać się na każdy możliwy sposób głosić Pana Jezusa.
Tak. Amen.
Fajne to rzeczy są.
Mhm.
To pomódlmy się za to, żebyśmy mieli taką gorliwość i odwagę w głoszeniu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. To widzimy się jutro.